Siemanko ludziska, tu GiGPS3. Witam w ten niedzielny, wielkanocny poranek. Wszystkim, którzy obchodzą święta takie wielkanocne, złożyć bym chciał życzenia. Smacznego jajka, jutro mokrego dyngusa, żeby wam się tam polało, wlało. A może coś wam ktoś coś da. Tutaj dają sobie jajka, tam sobie dają tamto, może coś innego dostaniecie. Więc życzę wam wszystkim wszystkiego najlepszego. Taki krótki wrzucik. Jesteśmy na urlopie, cały czas się urlopujemy, relaksujemy. Co się będziemy męczyć. Tyle co nas przepraszam, obudzili. No wiadomo, wrzucę to trochę później będzie, no ale powiedzmy, że tyle co nas obudzili. Pogodę mamy piękną, normalnie piękną pogodynkę mamy, zaraz zobaczycie. Tylko odsłonię tutaj, odsłonię tym. Możecie zobaczyć, jaka piękna pogoda. Napierdyla śniegiem, widzicie. Przez całą noc śniegu troszkę napadało. Drzewko piękne. Trochę, wiem, że nie klimat wielkanocny, ale widzicie, trochę pada, no ale jest ok. Tak więc jeszcze raz, czekajcie, obrócę, żebym widział. Widzę się. O, jest dobrze. Jeszcze raz wszystkiego dobrego z okazji świąt wielkanocnych. I zapraszam oczywiście do subskrypcji, komentowania i lajkowania kanału GiGPS3. To dzięki i na razie. Do następnego.